Tak samo opryskuję zielem jaskółczym ścianki ula, dynicę. Następna rameczka. Jak widać, są jajka, czerw zamknięty. Są chłopaki. Są. Ta ramka będzie w czasie miodobrania wycofana do miodni, ponieważ będę podaję wędzę z własnego wosku i w tym roku zamykam obieg wędzy w swojej pasiece. Matka czerwi. Wszystko opryskuję po kolei. Wszystkie takie ramki będą, będą w tym roku wycofane do miodni i później zabrane na przetop. No już ciągną wędzę. Widzę. Robię nadbudowę. Tak samo ta ramka będzie wycofana, więc nie powtarzam się.
Jaskółcze ziele pomaga bardzo dobrze higienie ula. Pszczoła zaczyna szybciej sprzątać. Więc, więc już testowałem w ubiegłym roku, więc mogę zrobić i w tym roku. Nic złego nie działo. Wszystko było ok. No chodź, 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 chodź. Trochę jest pierzgi, ale tą rameczkę myślę, że możemy wycofać. Damy ją na górę, bo ja mam jeszcze drugi korpus. Tak samo chyba zaczerwiony. Zaraz zobaczymy. Przeglądamy dolny korpus. Zabieramy. Co się dzieje na dolnym korpusu po zimie? Zatwór. Pszczoła spokojna. Mają pokarm. Na razie to na razie to odstawiam na bok i szukamy czerwiów. Piękna matula. Więc, więc ta ramka idzie do gniazda. Jaskółcze ziele. Matkie to nie szkodzi. Tak samo jest dobrze.
I obracamy matulę do gniazda. Pięknie czerwione, więc idzie do gniazda. Z obu stron ramka pryskana. Co tu jeszcze jest w pozostałych ramkach? Czerw. Czerwie dobrze. Robimy prysznic jaskółczego ziela. Ale pięknie pachnie. Uwielbiam ten zapach. Uwielbiam. Robię mocną higienę w ulu. No, dawaj, dawaj, dawaj. Jest ok. Jest ok. Trochę sumaku. Piorun. Jazda.
Więc tak. Tu jest też trochę czerwiu. W moim zdecydowaniu będę, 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 będę to robić tak. To nasz jest. Podaję drugi korpus. Chodź, chodź. Chodź, kochana. Będziemy bawić się do rana. Zioła, pszczoła na zioła. Ale bawienie, mamo moja. Pszczoła mokra, więc nie chce się chodzić. Jest ok. Ramka opryskana. Dajemy nad gniazdo. Wycentrujemy. Kolejny czerw dochodzi.
Co, moi kochani? Wszystko gra? Ostatnia ramka. Ramka z pokarmem pierzgoj. Więc muszą mieć paliwo, naloty. Ja to zostawiam. Przed miodobraniem ja te rameczki daję do miodni albo nie daję. Nie daję do miodni, bo w rodni u nas będzie susz i ramki do wycofania. Ok. Aha, tu jeszcze jedna. Jeszcze jedna ramka się u nas została. Więc można było czerw zostawić na dole, nie dawać tam żadnej wędzy. W mojej decyzji ja dałem dwie rameczki z wędzą i na górę do drugiego korpusu jeszcze jedną. Więc możemy dać jeszcze jedną. Będzie taki test mały, jak to się będzie szybko odbudowało. Pokażę w następnym nagraniu. Ok. I teraz Na razie dam zatwory, więc nie żałuję tego ziela. Mam nazbieranego bardzo dużo, bo zajmuję się pszczołą na ziołach. Już rośnie pokrzywa. Na górę dam, na górę dam pokrzywę, więc zobaczymy, co to się da. Słyszałem takie